Piękna wycieczka do lasu. I tutaj roślina, którą możecie wykorzystać zamiast, albo w tej chwili już, wcześniej korzystaliście z podagrycznika do różnych potraw, a to jest niecierpek drobnokwiatowy. Idź komarza. Niecierpek drobnokwiatowy ma bardzo delikatne liście, to roślina bardzo ekspansywna, więc do jedzenia, do różnych potraw jest bardzo smaczna, delikatna w strukturze, do wykorzystywania różnych. Zobaczcie, tego jest tutaj mnóstwo. Na przykład zastępując szpinak takim niecierpkiem. Piękna wycieczka do lasu. I tutaj roślina, którą możecie wykorzystać zamiast, albo w tej chwili już, wcześniej korzystaliście z podagrycznika do różnych potraw, a to jest niecierpek drobnokwiatowy. Idź komarza. Niecierpek drobnokwiatowy ma bardzo delikatne liście, to roślina bardzo ekspansywna, więc do jedzenia.